Grzeszność człowieka to sytuacja uwikłania się, zaślepienia i obezwładnienia. Grzesznik podobny do inwalidy, lecz uszkodzone jest tu poznanie, myślenie i dusza przeniknięta mrocznością zła, pozbawiona łaski albo łaska jest osłabiona. Taka dusza człowieka wymaga duchowej reanimacji, przebaczenia i oczyszczenia, skruchy, pokuty i duchowej odbudowy. Pan Bóg w różnych wydarzeniach przychodzi do człowieka, aby wszystko, co jest mu dane na ziemi, zużył do własnego uświęcenia. Pewien człowiek bardzo wysoko postawiony przeszedł przez krainę własnego grzechu i własnego obumierania. Stracił tak dalece wszystko, że jego jedynym mieniem był mały neseser z dokumentami, to co na sobie i torebka foliowa z czymś tam. Więcej nic. I z tej pozycji on się musi nawrócić. Trzeba było mu aż tyle stracić. Pewna pani po długim artystycznym życiu zostawiła po sobie 3 miliony ponu. Tak piszą w gazetach. Czy jej to posłużyło do zbawienia? Tamten tracił, ta gromadziła. Wszystko ma służyć ludzkiemu zbawieniu. Wszystkie twoje zaangażowania mają wartość, o ile łączą cię z Panem Bogiem. Bo jeśli twoje zaangażowania sycą twoją wadę główną, dostarczają ci satysfakcji twojej przewagi i zwycięstwa nad ludźmi i okolicznościami, to ulegasz samozgorszeniu i oddalasz się od Chrystusowego krzyża. Zwycięstwo egoizmu na ziemi jest tragedią. Ma zwyciężać miłość, a ta jest ofiarnością, ta jest rozdawnictwem, ta jest mądrością uprzedzającą, przebiegłą, długomyślną.
Oto człowiek święty jest jak wypalone drewno. Wszystko się spaliło. Oto święty nie pozostawił dla siebie nic, wszystko wprzągł w służbę miłości Boga i bliźniego. Ten, który przegrał, podobny jest do człowieka, który zostawił po sobie ziemski skarb, z którego nie skorzystał. Podobny do człowieka, który umarł z głodu przy jedzeniu, umarł z zimna, a nie skorzystał z ubrania. Umarł z rozpaczy, a nie przyjął Boga. Te dwie krańcowe postawy są ci dane jak zwierciadło, abyś siebie umiejscowił i zauważył, gdzie jesteś, po co żyjesz, czy we właściwym kierunku zmierza twój wysiłek. Gdyby bowiem ludzie odkryli skarb zbawienia, jakże inne byłoby ich życie. Ale ludzie odkryli skarb ziemski, rozkoszy, rozbawienia, zwycięstwa, przewagi, rozmaitego artyzmu, jakkolwiek go pojmować można. I tu wielu ludzi chce doznać swojego spełnienia. Co sądzić o katolickim narodzie, w którym połowa młodych ludzi nie zawiera związków małżeńskich sakramentalnych, lecz poprzestaje na związkach nieformalnych lub zalegalizowanych w USC, jak to dawniej bywało za komunizmu. Gdzie tu wiara? Gdzie tu wiara, jeśli Pan Bóg nie jest osobą umiłowaną? Trzeba stawiać sobie wymagania, aby mimowolnie, wręcz niechcący, nie upodabniać się do świata jego ducha. Bo można być gromadzicielem dóbr doczesnych, które niewprzęgnięte w służbę Bożą staną się rachunkiem obciążającym. Niechaj ci wszystko służy do zbawienia Twojego i innych, na cokolwiek spojrzą Twoje oczy i cokolwiek sobie uświadomisz. Żyjesz na ziemi, która ma być zespołem okoliczności dla Twojego i innych uświęcenia się. Żyjesz tylko dla zbawienia.
Niewielu ludzi to rozpoznaje i tak myśli. I to jest tragedia. Jeżeli człowiek nie wie, kim jest i po co żyje, to jest to największe sieroctwo i największy analfabetyzm. By stać się adoratorem Boga, trzeba się uwolnić od nadmiernych zatroskań i fascynacji, które karmią zmysły, ambicje, ale nie uświęcają. Rozmyślaj więc nad Bogiem w Twoim życiu, abyś na bieżąco nauczył się reakcji wiary. Reakcja wiary będzie budować Ciebie. Będzie posłuszeństwem Bogu i czcią Jemu oddawaną. Jeśli będziesz reagował nie według wiary, ale według kryteriów świata, to życie Twoje będzie nadaremne. Módl się więc, czyli bywaj z Bogiem. Mów do Niego i słuchaj Go. Bywaj dużo z Bogiem i zastanawiaj się nad Jego rolą w życiu Twoim, nad Słowem Boga w życiu Twoim. Proś więc, by miłość niestworzona, Duch Święty, oczyścił Twoje myśli, abyś mógł doskonale kochać i godnie Pana Boga chwalić.